Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one for a good time call, phone's blowing up. Ring on my doorbell, I feel the love, I feel the love. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two.
Jak tam, skarbie? Już lepiej zdecydowanie. Świetnie. Jedę do sklepu, coś, coś chcę z niego. Mogę z tobą pojechać? Mega mi się tu nudzi. Masz telewizor w pokoju. Ale nic nie leci. Chodź. Ale masz się ciepło ubrać. Okej. Wiesz co? Chyba sama ci wybiorę strój, co? Świetnie. Chodźmy. Ta, wyglądam świetnie. Mamo, tak? Gorąco mi. Szaliczko chyba może zostać. Mogę. Świetnie, teraz chodź. Świetnie, kochanie, to ja idę wziąć coś do jedzenia, a ty możesz sobie coś wybrać. Okej? Okej, mamo? Hmm. Okej, to ja idę coś kupić, a ty możesz sobie coś wybrać. Aha. Hmm. Ej, jak lezie? Jak ty leziesz? Hmm? O nie, Malwina, nie zastrasz mnie. Właściwie, co ty robisz? Jestem chora. Ale mama mnie wzięła, bo mi się nudziło. A ty? Wiesz, ja też jestem chora. I akurat mogę sobie teraz wziąć, co chcę. O ja cię. Ej, Patty, a Brian to twój chłopak? Tak. To ci coś pokażę. Popatrz. No co? O, sorry, to wygaszyć. Zobacz na zdjęcie. Co? Hmm. E, jak ona mogła? A to niby ja mam takie złe przyjaciółki. Hmm. Biorę tylko sobie kość, inną kość. Sorry. Płatki.
Wezmę sobie jakąś reklamówkę. Jabłka i orzech. I idę. Myślałam, że Angela to naprawdę moja przyjaciółka. Mamo. Świetnie, chodźmy. Słuchaj, to ja wyjadę, a ty tu chwilę zostań, bo i tak nie wejdziesz. Okej. Tak szczerze nie wierzę. Jak Angela mogła to zrobić?